Co dzisiaj będziemy robili? Mianowicie czasami zdarza się sytuacja, że mamy komputer, w którym instalujemy oprogramowanie i nie chcielibyśmy, żeby ten komputer miał dostęp do internetu z różnych przyczyn. Co możemy w tym przypadku zrobić? Mamy tutaj, jak widać, program Spotify. Ja sobie go uruchomię. Jak widać, pełny dostęp do internetu, działa sobie szybko, ale nie chciałbym, żeby ten program miał dostęp do internetu. W Windowsie mamy wgrane narzędzia, które nam na to pozwolą i nie musimy absolutnie instalować dodatkowego oprogramowania. W tym celu naciskamy przycisk Start, bierzemy sobie panel sterowania. W panelu sterowania wybieramy system i zabezpieczenia. Zapora Windows Defender to jest to, co nas interesuje. Tutaj wchodzimy w ustawienia zaawansowane. Wchodzimy w ustawienia zaawansowane i teraz tak, tu mamy reguły przychodzące i wychodzące. Przychodzące to znaczy, że internet, żeby się nie komunikował z programem, a wychodzące, żeby program nie komunikował się z internetem. Czyli na przykład, żeby nie wysyłał danych. Co musimy zrobić? Tu mamy program Spotify, którego wcześniej uruchamiałem. Jak widzieliście, dostęp ma. Bierzemy sobie prawym przyciskiem właściwości. Tu mamy, e, tu mamy ścieżkę, czyli bierzemy sobie skopiuj, kontrol C i wchodzimy sobie w reguły przychodzące. Chcemy, żeby w obie strony była blokada, żeby po prostu nic się nie dostawało. Wchodzimy w nową regułę, bierzemy sobie program, nazwa ścieżki, wklejamy to, co wcześniej skopiowaliśmy, czyli link do programu, zablokuj połączenie, dalej. Tak, i nazywamy sobie to coś Spotify. Zakończ. Teraz mamy regułę przychodzącą, chcielibyśmy też, żeby program nie wychodził na zewnątrz, więc wchodzimy kolejny raz w nowa reguła, program, tutaj ścieżka do programu, dalej blokujemy połączenie, to jest to, co nas interesuje, oczywiście dalej i wpisujemy sobie Spotify. Zakończ. To wszystko, co musieliśmy zrobić, już możemy spokojnie sobie korzystać. Ja wchodzę, żeby zobaczyć, czy faktycznie mamy zablokowany dostęp. Wchodzę w Spotify'a. O, a tu napis offline. O, nie mam dostępu do internetu. Odtwarzanie nic nie pomoże.
No to nie wykryto połączenia z internetem. No dobrze, czyli osiągnęliśmy to, co chcieliśmy, czyli nie ma możliwości połączenia z internetem. No dobrze, co zatem zrobić, żeby, żeby tego problemu jakby wrócić do stanu poprzedniego? Ano wchodzimy znowu w, w tą zaporę Windows, to wchodzimy sobie w reguły przychodzące, musimy skasować sobie tą regułę, którą utworzyliśmy, czyli szukamy sobie na liście, myśmy nazwali tą regułę Spotify. Więc gdzie ona tu jest? A być może to uruchomimy to, co trzeba. Wchodzimy sobie znowu w panel sterowania. Hmm. Pośpieszyłem. Aj, kurczę. Panel sterowania. Systemy i zabezpieczenia. Zapora Windows Defender. Ustawienia zaawansowane. I tu na liście w regułach przychodzących szukamy naszego Spotify'a. Jest. Kasujemy regułę. Oczywiście wchodzimy jeszcze do reguły wychodzącej. Kasujemy przyciskiem Delete. I tyle. Patrzcie, co się stało. Już mamy dostęp do internetu.